Hey, Verliebter, wie weit ist das Essen?
Hej, ty zakochany, co z jedzeniem?
Ich bin halb verhungert.
Umieram z głodu.
Robin! Robin! Robby! Hey!
Was ist los? Was sagtest du?
Co się stało?
Ach, vergiss es.
Coś mówiłeś?
Du schwebst wieder mal im Himmel.
Nie, nic.
Du denkst bestimmt an jemand mit ganz langen und schnupperst das süße Parfüm.
Pewnie znowu bujasz w obłokach. Myślisz zapewne o kimś z bardzo długimi rzęsami. Wąchasz, jakby to były słodkie perfumy.
Ach, herrje, das kocht ja über.
Nein, es ist angebrannt.
O rety, jedzenie wykipiało. Nie, przypaliło się.
Entschuldige, Johnny. Ich habe wieder mal an Maid Marian gedacht.
Przepraszam, Johnny. Znowu myślałem o Marion.
Ich kann mir nicht helfen.
Nic na to nie poradzę.
Ich liebe sie, Johnny.
Warum hörst du nicht auf, Trübsal zu blasen und zu träumen?
Kocham ją. Dlaczego nie przestaniesz marzyć i śnić?
Heirate das Mädel einfach.
Ożeń się wreszcie.
Heiraten?
Ożenić?
Man geht doch nicht einfach hin, schenkt ihr Blumen und sagt, wir haben als Kinder zusammen gespielt, willst du mich heiraten?
Nie da się tam pójść, wręczyć kwiatów i powiedzieć: bawiliśmy się jako dzieci, czy zechcesz mnie poślubić?
Nein, sowas kann man nicht machen.
Tak nie można.
Ach, komm her, Robin, stürme die Burgmauern und erobere sie, entführe sie, wie sich's gehört.
Po prostu rozbij mury zamku i zdobądź ją. Uprowadź ją jak należy.
Hat keinen Zweck, Johnny, ich habe schon dran gedacht.
To nie ma sensu.
Ich sehe keinen Weg.
Myślałem już o tym. A poza tym, co ja jej w końcu mogę ofiarować?
Außerdem, was kann ich ihr schon bieten?
Also eins kannst du nicht, kochen.
Es geht wirklich nicht, Johnny.
Jednego na pewno nie, gotowania.
Sie ist eine vornehme und adlige Dame.
To niemożliwe, Johnny. To wytworna i dobrze urodzona dama.
Ja, sie ist große Klasse.
Tak, to wielka klasa
Na und?
Ich bin geächtet, das ist es.
i co z tego? Jestem poza prawem.
Kann einer edlen Dame nicht zumuten, dauernd auf der Flucht zu sein.
Nie mogę zapewnić ochrony dobrze urodzonej damie.
Das sind keine schönen Aussichten.
Kiepskie widoki.
Gütiger Himmel, mein Junge, du bist nicht geächtet.
Nie jesteś poza prawem. Któregoś dnia obwołają cię wielkim bohaterem.
Eines Tages wird man dich einen großen Helden nennen.
Ein Helden? <laughs> Hast du gehört, Johnny?
Bohaterem?
Wir sind begnadigt.
Słyszałeś, Johnny? Jesteśmy ułaskawieni.
Hoho, fauler Witz. Erst muss man uns mal verurteilen.
Kiepski kawał.
Ja, ja, lacht nur, ihr zwei Schelme.
Najpierw musielibyśmy zostać skazani.
Ich wollte nur sagen, morgen ist was los in Nottingham.
Tak, szelmy, śmiejcie się. Chciałem tylko powiedzieć, że jutro coś się wydarzy w Nottingham.
Oh, Mann, ist das scharf. Edler Prinz John plant ein großes Bogenschützenturnier für morgen.
Człowieku, co za smak. Książę Jan planuje wielki turniej łuczniczy na jutro rano.
Ein Turnier, sagst du? <laughs> Hoho, das könnte Robin sogar im Kopfstand gewinnen, nicht, Robin?
Powiedziałeś turniej? To postawiłoby Robina na nogi, prawda?
Danke sehr, Little John. Aber sie werden uns nicht einladen.
Dziękuję, mały Johnny, ale nas nie zaprasza.
Nein, aber jemand dürfte sehr enttäuscht sein, wenn du am Turnier nicht teilnimmst.
Nie, ale ktoś mógłby być bardzo zawiedziony, gdybyś nie przybył na turniej.
Ja, ja.
Tak, tak.
Unser Busenfreund, der ehrenwerte Sheriff von Nottingham.
Nasz przyjaciel, czcigodny szeryf z Nottingham.
Nein, Maid Marian.
Nie, panna Marion.
Maid Marian?
Panna Marion?
<laughs> Sie wird dem Gewinner einen Kuss geben.
Ona ma ucałować zwycięzcę.
<laughs>
Ucałuje zwycięzcę?
Küsst den Gewinner? Den Lelli! Komm her, Johnny, worauf warten wir noch?
Ucałuje? Chodź, Johnny, na co my jeszcze czekamy?
Wart einen Moment, Robin. Der Ort wird wimmeln vor lauter Soldaten.
Poczekaj chwilę, Robinie. Miasto roić się będzie od żołnierzy.
Aha! Bist du etwa feige?
Czyżbyś stchórzył?
Angsthasen gewinnen niemals Frauenherzen.
Tchórzliwe zające nigdy nie zdobywają serc pięknych dam.
Fürchtet nichts, meine Freunde. Das wird meine größte Gala-Vorstellung.
Nie bójcie się, to będzie mój największy występ, przyjaciele.